Hej dziewczyny, z tej strony Kasia z Odchudzania z Kate i dzisiaj sobie pogadamy o bardzo fajnym temacie, czyli nawyki, które zmieniły moje życie, które ja wprowadziłam i dzięki którym właśnie schudłam piętnaście kilogramów w pięć miesięcy i które utrzymuję już od trzech lat, a wprowadzisz je w mega, mega prosty i konkretny sposób. I przysięgam, że jeżeli wprowadzisz te nawyki, to twoja waga zacznie schodzić w bardzo fajnym tempie, no i też jakby nie będzie to w ogóle dla ciebie problemem utrzymania tej wagi, więc nie owijając w bawełnę, lecimy. Pierwszą rzeczą jest jedzenie w miarę regularne, ale ja też nie będę osobą, która będzie Ci mówiła, że je co danych godzinach, co trzy godziny. Nie, bo ja też nie jestem taką osobą, która lubi jeść jakoś super ekstra regularnie, na pewno nie co trzy godziny. Ja zawsze słucham swojego organizmu, uważam, że to jest jakby fundament i to jest taka podstawa podstaw, czyli słuchanie swojego organizmu i on sam Ci powie, kiedy po prostu <laughs> jesteś głodna, a kiedy nie. Więc nie ma też się co zmuszać, ale jedzenie w miarę regularne jest turbo istotne, dlatego że jeżeli na przykład, to też był ogromny mój problem, że ja jadłam co popadnie, dosłownie. Brałam sobie, nie wiem, jakąś kanapkę, zapychałam się i to było takie mega nieregularne, było takie chaotyczne, a jak to zmieniłam, to po pierwsze w ogóle nie było podjadania, nie było jedzenia byle czego, tylko po prostu konkrety, skupiłam się na konkretach, a takie tam małe przekąski, no to były świadome, tak? Nie, nie były zapychaczami, tylko po prostu jadłam na przykład w formie przekąski jakiegoś słodycza. I to jest turbo ważne, żeby te konkrety były, czyli śniadanie, obiad, kolacje konkretne. No i też bardzo ważne, w sumie warto to podkreślić, że jeżeli dbamy o tą regularność, no to też nie mamy napadów na jedzenie, czyli wracamy z pracy załóżmy i po prostu zjadłabym konia z kopytami. <laughs> Jeżeli jesteś regularna w jedzeniu, to w ogóle nie ma, nie ma takiej sytuacji. Drugą rzeczą jest nawodnienie i ja wiem, ja wiem, że niektórym z Was jest bardzo ciężko pić wodę. Ja na przykład wcześniej, przed swoim odchudzaniem, to mogłam w ogóle nie pić, albo jedna szklanka to był maks mój w ciągu dnia. No teraz sobie nie wyobrażam nie pić tej wody, ja co chwilę piję wodę i to po prostu stało się moim nawykiem, ale trzeba sobie ułatwiać życie, jakby trzeba sobie podstawiać tą wodę. Rano wstajemy, tutaj mamy, nie wiem, przy łóżku szklankę wody, pijemy. Nie chodzi o duże picie i tutaj mam na myśli wypijanie, nie wiem, dwóch litrów naraz, tylko częste picie, bo jeżeli pijesz często, powtarzasz coś często, no to faktycznie to się staje twoim nawykiem. Jeżeli pijesz dużo naraz, to po prostu no, to się odechciewa <laughs> picia tej wody, ale też warto kombinować, dlatego że jeżeli jesteś osobą, która pije soki na co dzień, nie polecam pić soków, dlatego że one mają strasznie dużo kalorii i jeżeli są zero, to jest to sam syf, bo w naturze nie ma produktów, które są zerokaloryczne, więc nie polecam właśnie pić soków. Bardziej jeżeli chcesz pić soki, no to traktować to jako dodatek, nie jako fundament. Fundamentem musi być woda, ale fajnie jest na przykład sobie kombinować. Teraz jest wiosna, zbliża się lato i możesz na przykład sobie robić lemoniady, czyli bierzesz herbatę jakąś owocową i po prostu dorzucasz do niej cytryny, pomarańcze, no i już masz bardzo fajną taką lemoniadkę, więc mega, mega to polecam. I taka ciekawostka, że jeżeli też będziesz dbała o nawodnienie, to będziesz miała znacznie mniejszy apetyt. Często mylimy po prostu brak nawodnienia z głodem, więc bardzo Ci polecam, to też bardzo Ci pomoże w odchudzaniu. Będziesz mniej jadła.
<laughs> Trzecią rzeczą jest sen i Ty nawet sobie nie wyobrażasz, jak ważne to jest. Ja kiedyś, jakby sen zawsze schodził na e, ostatnie miejsce, w ogóle mi nie zależało. Ja wolałam iść na imprezę i w ogóle nie spać, ale to był taki błąd, o Jezu. I mam porównanie, bo wiem, jak funkcjonowałam, gdy nie za dużo spałam, a jak funkcjonuję, gdy faktycznie dbam o ten sen. I naprawdę możesz się zarąbiście trzymać deficytu, idealnie jeść. Jeżeli nie zadbasz o sen, będzie Ci strasznie ciężko schudnąć. Bo odchudzanie to nie jest tylko deficyt i jedzenie dobrze, tylko na to wpływa tyle czynników. Czy właśnie sen, czy aktywność, czy hormony. To wszystko ma ogromny wpływ na nasze odchudzanie i naprawdę dbaj o ten sen. Nie chodź, nie wiem, o pierwszej, wstajesz o szóstej i nie robimy tego. Zadbaj o sen. Przysięgam, że naprawdę to Ci strasznie pomoże w odchudzaniu. Bardzo ważna też rzecz jest taka, żeby nie używać telefonu, w ogóle się nie bodźcować przed snem, czyli nie siedź na telefonie minimum pół godziny naprawdę przed snem. Przeczytaj sobie jakąś książkę. Nie bodźcuj się po prostu przed snem, bo będzie Ci ciężej zasnąć, a jeżeli pół godziny też sobie na taki relaks, to naprawdę też ogromną różnicę zobaczysz w swoim śnie i znacznie szybciej będziesz też zasypiać. Zanim przejdziemy do punktu czwartego, jeżeli uważasz, że ten film jest dla Ciebie wartościowy i faktycznie coś z niego wyciągasz i lubisz mnie oglądać, to będę Ci turbo, turbo wdzięczna za komentarze, dlatego że to mega pomaga. Jeżeli skomentujesz, no to YouTube widzi, że, że faktycznie jesteś zaangażowana w mój profil i bardziej promuje ten profil. No i też jesteśmy w stanie dojść do większej ilości osób, też jesteśmy w stanie pomóc większej ilości osobom, osobom, kobietom, <laughs> więc będę Ci turbo wdzięczna, nawet jak napiszesz kropkę, czy cokolwiek, nie wiem, dasz jakąś emotkę, to to już mega, mega pomaga. Jak już będziemy mega duże, będziemy po prostu milionowym kontem, to będziesz wiedziała, że to jest Twoja zasługa. No i też zachęcam Cię właśnie do zasubskrybowania mojego kanału, żeby być na bieżąco i żeby też dowiadywać się, jak schudnąć jedząc to, co się lubi, bez żadnych wyrzeczeń i takim, z takim pełnym luzem. No dobra, więc przechodzimy do piątego kroku, czyli małe zmiany. Nigdy nie polecam robić takich dużych zmian. Załóżmy, chcesz się odchudzać i po prostu odstawisz wszystko. Ja też tak robiłam. Odstawiałam po prostu cukier, węglowodany, wszystko, wszystko, żeby tylko schudnąć. Nagle zaczynałam chodzić na siłownię. Nie. To jest do dupy, naprawdę to jest do dupy. Najważniejsze są małe zmiany. Jeżeli na przykład chcesz faktycznie zacząć się odchudzać, ale wiesz, że nie jesteś w stanie żyć bez słodyczy, bo zawsze do nich wracasz, no to po prostu zmniejsz ilość. Możesz nie kupować tych słodyczy do domu, tylko po prostu jeżeli masz ochotę, to idziesz na spacer i idziesz po słodycza do sklepu. Zadbaj właśnie o fundamenty, czyli żeby jeść dobrze w ciągu dnia i żeby takie słodycze nie były twoim głównym posiłkiem, a żeby były dodatkiem, takim mniejszym dodatkiem. Tak samo ze spacerami. Nie rób tego co Znaczy, oczywiście możesz codziennie, ale jeżeli wiesz, że tego nie utrzymasz, to po prostu sobie wyznaczasz dni. Okej, wychodzę w poniedziałki, środy i piątki na spacer, nie wiem, nawet dziesięć minut. To już jest fajny nawyk i po prostu niewa-, nieważne co by się działo, ty wychodzisz na ten spacer. Jeżeli, mm, ja też nie polecam wprowadzać dużo nawyków naraz, tylko po kolei. Najpierw zacznij od jednego, jeżeli będziesz miała już go w małym paluszku, już po prostu em, będziesz wiedziała, że dobra, już po, to jest po prostu mój nawyk, to wprowadzasz następny i tak powoli, powoli. Tak samo było u mnie. Ja nie robię, oczywiście wcześniej robiłam <laughs> wszystko naraz, ale później zaczęłam wprowadzać właśnie powoli takie nawyki, które już stały się moimi takimi, no, nawykami, nawykami, taką moją rutyną, więc Tobie też to polecam. A pamiętaj też, że jeżeli wprowadzasz za dużo, to też jest dla Ciebie duża presja. Szóstym punktem jest zasada osiemdziesiąt na dwadzieścia i pewnie słyszałaś o takiej zasadzie osiemdziesiąt na dwadzieścia, ale ja to też rozwinę. Nie ma co właśnie rezygnować turbo ze słodyczy. Traktuj słodycze właśnie jako dodatek. Niech to będzie Twoje dwadzieścia procent, czy wyjście na pizzę, czy nie wiem, no cokolwiek, cokolwiek, co jest mniej pełnowartościowe, traktuj jako dodatek i nie katuj się. Jakby dieta to musi być Twoje życie, serio. I na przykład, no oczywiście w ciągu dnia też powinnaś jeść to, co lubisz, bo no nie da się tak żyć. Ja na przykład osobiście nie wyobrażam sobie życia bez normalnych obiadów, schabowych, mielonych, gołąbki, po prostu złoto. Kocham takie rzeczy. No i zobacz, jaką mam sylwetkę. I udało mi się schudnąć piętnaście kilogramów, ale jakby wprowadzając te małe nawyki, więc ja też się nie katuję, ja też jem normalnie słodycze, bo kocham słodycze. No i właśnie też normalne obiady. Ale najważniejsze są te małe zmiany, które tworzą tak naprawdę wielkie sukcesy. No i ja też się nauczyłam jeść prawidłowo, jakby wiem, jak komponować posiłki, wiem, jak połączyć schabowego, żeby też stał się pełnowartościowym posiłkiem, ale też nie stracił na smaku. A tak swoją drogą, to od razu Ci powiem, że właśnie w moich foodbookach masz takie pełnowartościowe posiłki schabowe, <laughs> mielone i inne rzeczy. I te wszystkie przepisy mają czterysta kalorii, więc to też jest turbo, turbo ułatwienie, bo ja na przykład też sobie ułatwiłam to życie, korzystam ze swoich przepisów i na przykład nie muszę liczyć kalorii, tylko faktycznie robię według przepisu i wiem, że jem dobrze, utrzymuję wagę, no i jem to, co lubię, najważniejsze. Więc jeżeli chcesz jeść pełnowartościowo, zdrowo, ale też jeść schabowe, mielone i inne normalne rzeczy, to zerknij sobie właśnie na moje foodbooki, wszystko podlinkuję Ci na dole. Więc ja też właśnie nie zakazywałam sobie rzeczy jak wcześniej, bo ja naprawdę byłam na wielu, wielu dietach. Wcześniej sobie zakazywałam rzeczy, jak przestałam to robić, to <laughs> po prostu schudłam. Nauczyłam się komponować te posiłki. I to tak naprawdę wszystkie nawyki, które ja mam, które nabyłam w prosty sposób, które właśnie nie są skomplikowane, a które bardzo mi pomogły schudnąć i właśnie utrzymać sylwetkę, bo sylwetkę utrzymuję, tak jak wcześniej wspominałam, od trzech lat. Więc jeżeli podobał Ci się ten film, mam nadzieję, że tak, <laughs> to mam nadzieję też, że zostawisz coś po sobie, subskrypcję, komentarz, bo no, tak jak wcześniej wspominałam, to mi mega, mega pomaga. No i widzimy się w następnym filmie. Buziaki!